Siema, dzisiaj Hotline Miami, czyli giera, która ma jedną wspólną cechę z moim idolem Dawidem Jasperem. A ta cecha to opóźnienie w stopniu umiarkowanym przy wyskakiwaniu osiągnięć. Ja po Mafii trzy to mam traumę, jak coś nie wyskoczy od razu, a tutaj się zdarzało, że nawet zdążyłem grę wyłączyć i dopiero coś wpadało. No dobra, ale przynajmniej wszystkie działają, także walić to. Do zdobycia stu procent mamy trzydzieści pięć osiągnięć. Jest to gra typu...
Strzelanka, bardzo nawalanka.
W dużym skrócie musimy oczyszczać poziomy z wszystkich przeciwników. Gierka nie jest zbytnio długa, mi pierwsze przejście zajęło około czterech godzin i miałem taki plan, że w pierwszym runie skupię się na fabule i generalnie jak jakieś osiągnięcia wpadną, to spoko, ale nie skupiałem się na nich. No i z tym ogarnięciem fabuły to średnio wyszło.
No tak średnio bym powiedział.
W sumie to walić tą fabułę. Jesteśmy jakimś psycholem, mordercą i przez telefon dostajemy miejscówki, w których robimy masakrę. To w zupełności wystarczy. A jak ogarniasz temat bardziej, możesz napisać w komentarzu, chętnie poczytam. Dobra, poziom pierwszy, a raczej zerowy. Jeszcze na starcie wspomnę, że w grze jest mechanika masek, które dają nam jakieś dodatkowe bonusy, jak na przykład start z bronią, albo odwrócone sterowanie na przykład. No i niestety będzie z tym powiązane osiągnięcie. Na początku to miałem problem z normalnym sterowaniem, tutaj pierwsza wyjebka, później będzie trochę lepiej. I wpada nam pierwsze osiągnięcie, przy którym pojawia się pierwszy znak zapytania, bo w opisie jest likwidacja przeciwnika cegłą odbitą od ściany, a ja go rzuciłem kijem baseballowym, nic się od ściany nie odbiło i na dodatek on nie padł od razu, tylko dostał stuna. No ale dobra, osiągnięcie wpadło, nie będziemy się kłócić. A i generalnie ginięcie jest spoko, bo mamy też achievementa za tysiąc deadów. No i z cztery wyjebki później wpada kolejne osiągnięcie za zrobienie poczwórnego kombosa. Kombosy będą bardzo istotne przy maksowaniu poziomów, ale o tym trochę później. W dalszej części pokonujemy jeszcze dwóch przeciwników, rozwalając im mordy teczką. Później wrzucamy tą teczkę do śmietnika, walimy żula i kończymy poziom. A i jeszcze... Za ukończenie poziomu dostajemy ocenę A minus i w przyszłości wszystkie poziomy, w których jest dostępne zdobywanie punktów, musimy zrobić na A plus. Przechodzimy do kolejnego poziomu. Parę razy się specjalnie wywaliłem, żeby sprogresować trochę osiągnięcie z wyjebkami. W końcu udaje nam się ukończyć ten level i biegniemy do fury. I zdobywamy naszą pierwszą ocenę A plus, za którą to powinien nam wpaść achievement. I dopiero przy rozpoczęciu chapteru drugiego wpada nam osiągnięcie za pierwsze A plus. No i nie będę was ściemniać, ale na tych początkowych poziomach dalej miałem problem z poruszaniem i z wyrzucaniem broni przypadkowo. Powtarzałem je tak mniej więcej po trzydzieści, czterdzieści, może pięćdziesiąt razy, ale muza w Hotline Miami się wkręca, że poczułem się jak na Poe u Demonza.
Przy nie wiadomo której próbie udało mi się wbić sześciokrotne combo z nożyka i przy okazji ukończyłem też ten poziom. Chapter trzeci. Zaczęło się naprawdę dobrze. Pierwszy poziom udało się zrobić bez zgona, no ale po wejściu po schodach wyżej zaczęły się dopiero schody. I po około pięciu minutach kolejnych nieudanych prób udało się zdobyć kolejnego achievementa. Tym razem zarzucenie bronią w przeciwnika i w momencie jak on upada, to jego broń ogłusza innego. No i wszystko spoko, tylko znowu wpadło to przy innej sytuacji, bo ja tutaj ich tylko wszystkich pociachałem nożem i może któraś broń wypadła i ogłuszyła innego, ale nie wiem, ciężko to dostrzec. Mam wrażenie, że może to też jest jakieś opóźnione osiągnięcie, co zrobiłem parę minut wcześniej, ale takiej sytuacji też nie znalazłem, także nie wiem. Generalnie osiągnięcie wpadło, lecimy dalej. Spędziłem tu chyba jeszcze ładne dziesięć minut, ale w końcu się udało. Na koniec mamy jeszcze pojedynek z bossem, któremu robimy magiczną technikę, palec grzybalec, zawijamy kobitkę do siebie na chatę i koniec tego poziomu. Później trafiamy na pogawędkę z kogucikiem
Zapraszam na morenkę.
i innymi zamaskowanymi ziomalami, ale tak jak mówiłem, fabuła mi trochę umknęła, także skipujemy to. Chapter czwarty. Tutaj dochodzi nam kolejny rodzaj przeciwników, pieski. Tylko nie takie,
Piesek miłości.
bardziej takie. No klasycznie jakieś pięćdziesiąt zgonów później i podobnie jak przy poprzednich osiągnięciach, czyli totalnie przypadkowo, gdzieś mi skliknąłem na gościa, którego powaliłem i zrobiłem z niego żywą tarczę. I za to wpadło osiągnięcie Nigel Lowrie, chyba jakoś tak. dziesięć minut później, jak widzicie, dalej jestem na tym samym poziomie, ale coraz bardziej komfortowo czułem się ze sterowaniem, przynajmniej tak mi się wydawało. Udaje mi się zrobić combo razy dziewięć, czyli już dosyć wysokie. Oczywiście ginę jak debil sekundę po tym, ale wlatuje nam osiągnięcie za ośmiokrotnego kombosa. Aż wstyd się trochę przyznawać, ale zrobienie tego chapteru zajęło mi kolejne dwadzieścia minut i to na ocenę B plus, ale to nie ja byłem słaby, tylko twórcy gry źle ją zrobili jakby co. W chapterze piątym nic ciekawego się nie wydarzyło, a przynajmniej w tym pierwszym podejściu i zajął mi on też znacznie krócej, bo jakieś pięć sześć minut. Rozdział szósty podobnie. Na sam koniec rozdziału siódmego mamy starcie z kolejnym bossem, motocyklistą, w którego wcielimy się po zakończeniu fabuły. Trochę z początku nie wiedziałem, co ja mam tu w ogóle zrobić. Po chwili ogarnąłem, że trzeba go wykajtować i walić dopiero jak wbiję sobie nożyk w ścianę. Na koniec dostaję z kija golfowego w łebek i kończymy kolejny rozdział. Chapter ósmy. Co ja mogę powiedzieć? Ten migający parkiet nie pomagał. Po piętnastu minutach świetnej zabawy przy dobrej muzyczce uznałem, że już można iść dalej i zakończyłem ten rozdział. To nie tak, że nie mogłem go przejść, po prostu fajnie mi się na nim grało. Chapter dziewiąty, nic się nie wydarzyło. Rozdział dziesiąty, udaje mi się wykonać aż trzynastokrotne combo i wraz z tym wpadają aż dwa osiągnięcia, za combo razy dziesięć i razy dwanaście. I na kolejnym poziomie tego rozdziału, chyba najgorszym do tej pory dla mnie, udaje się zrobić trzy grindowe achievementy. Pierwszy za zabicie dziewięćdziesięciu dziewięciu psów, drugi za tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć fragów i trzeci za zbicie dwustu szyb. No i na kolejnych chapterach już nic z achievementów nie udało się odblokować. Rozdział dwunasty był trochę inny od pozostałych, bo polegał na skradaniu się po szpitalu. Rozdział trzynasty, czyli komenda, tutaj też sobie spędziłem parę dobrych minut.
No może paręnaście. Dobra, parę dziesiąt. No i dochodzimy do finałowego chapteru piętnastego. Najpierw pokonujemy dwie różowe pantery, później laseczkę i na koniec szefa, unikając jego strzałów. Po tym wszystkim jedziemy windą na górę i walimy hedzika dla dziada. I wpada nam osiągnięcie za ukończenie głównej historii. A nie, jednak to osiągnięcie również jest trochę opóźnione i wpadnie zaraz. Teraz zaczynamy epilog, właśnie jako ten gostek motocyklista, co się z nim wtedy spotkaliśmy w rozdziale siódmym. I na samym starcie szesnastego rozdziału pada osiągnięcie za ukończenie fabuły. Te poziomy dodatkowe z epilogu są albo znacznie łatwiejsze, albo ja stałem się dużo lepszy, bo za każdy wpadło mi A plus. W rozdziale osiemnastym mamy ten pojedynek, tylko teraz jesteśmy po drugiej stronie. No z tej perspektywy było dużo prościej. I rozdział dziewiętnasty to finał epilogu. Trafiamy tam do kanałów i tak dla pewności walimy dwóch kanalarzy w papryczkę, wsiadamy na nasz motorek i odjeżdżamy. I kończymy również epilog. No i po skończeniu tego prawie czterogodzinnego maratonu postanowiłem zrobić sobie trochę przerwę i taka ciekawostka, że osiągnięcie za ukończenie epilogu padło chyba z minutę lub dwie po wyłączeniu gry. I teraz skupiłem się na robieniu A plus na każdym rozdziale oraz zbieraniu znajdziek z każdego poziomu. Tutaj zerowy poziom skończony, co prawda nie zrobiłem A plus, ale za zdobyte punkty udało się odblokować ostatnią broń i wpada nam za to osiągnięcie. Oczywiście nie od razu, tylko przy rozpoczęciu kolejnej próby. I za drugim razem wpada również A plus. Ogólnie taktyka na robienie A plusek, powalanie gościa z piąchy i dobitka jakimś kijem, ewentualnie jak największe combo, a najlepiej to połączyć. Przy maksowaniu poziomu drugiego wpada karma, czyli tysiąc wyjebek. No i tak sobie przechodziłem rozdział za rozdziałem i teraz zagadka. Czy widzicie na ekranie znajdźkę? Tak, chodzi o to małe gówno fioletowe przy toalecie. Nie powiem, mocna znajdźka. I po zebraniu wszystkich będziemy mogli z nich ułożyć tajne hasło. Przejście wszystkich poziomów na ocenę A plus zajęło mi około pięciu godzin łącznie. Mam wrażenie, że jak ja to zrobiłem, to każdy jest to w stanie zrobić. Na tyle prób to nawet może na chaos się udać. I w nagrodę otrzymujemy najrzadsze, nie wliczając platyny, osiągnięcie z tej gierki na Steamie. Oczywiście dopiero po rozpoczęciu kolejnego rozdziału. Kolejnym achievementem będzie ukończenie piątego rozdziału, używając samej piąchy. Nie można nic podnieść ani rzucić. Dużym ułatwieniem przy tym wyzwaniu jest skorzystanie z maski Tony'ego, która sprawia, że wszystkich one-shotujemy z piąchy. Od czasu do czasu trzeba było wybejtować trochę przeciwników z karabinami, no i po wybiciu wszystkich wracamy do fury i wlatuje osiągnięcie tym razem na czas. W ogóle rozdział piąty będziemy jeszcze kilka razy powtarzać, bo tu jest fajne miejsce do paru achievementów. Kolejnym osiągnięciem, które zdobyłem, i to chyba z dwie trzy minuty po tym, było skorzystanie z wszystkich melee broni w grze. No i wszystkich broni jest około dwudziestu, z czego większość respi się po prostu na podłodze. Jakieś rurki, kije baseballowe, noże, Kije bilardowe, z tym nie było problemu, ale jest też kilka takich broni, co są dostępne tylko w danych rozdziałach. Na przykład pała policyjna w rozdziale na komisariacie, jakiś garnuch w rozdziale drugim, patelnia w rozdziale piątym. I tutaj właśnie skorzystałem z patelni i wlatuje achievement. I kolejne osiągnięcie bardzo podobne, tylko tym razem wszystkie bronie nie melee, tylko rzucane. I z moich obliczeń wynikło, że brakuje mi cegły, na którą w ogóle nie mogłem podczas gry natrafić, a to jest zwykły drop. No ale jak w końcu zwróciłem uwagę na to, jak wygląda cegła, bo pewnie ją pomijałem, bo jest mała i czerwona, a wiecie, wszędzie pełno krwi, to nie było widać. No i że jesteśmy spryciarze kropka p l, to zrobimy trzy osiągnięcia za jednym razem. Nie dość, że skorzystamy z każdej broni, to jeszcze zabijemy dwóch i trzech przeciwników jednym rzutem cegłą.
Dobry plan.
No i plan był dobry, wykonanie no pozostawia wiele do życzenia. Po trzeciego gościa będziemy musieli wrócić jeszcze raz. I po raz kolejny udajemy się do rozdziału piątego, tylko tym razem po wybiciu wszystkich przeciwników nie udajemy się do samochodu. W tym rozdziale jest sekretna lokacja. Żeby się tam dostać, potrzebujemy łomu, który zawsze się respi na tej mapie. I tam możemy się natknąć na pana krokodylka. I co ciekawe, nie jestem tu pierwszy raz, bo w tym kanale również była do zdobycia maska krokodyla. No ale jak widać, za drugim razem, jak tam zajrzałem, to zaliczyło achievementa. No jak już jesteśmy w temacie piątego rozdziału, to teraz usiadłem i trochę poresetowałem podejścia, aż w końcu na pierwszym piętrze tego rozdziału zrespi się cegła, żeby później mieć yy, nielimitowaną ilość prób z tym zabiciem trzech gości, co tam chwilę temu robiłem. Po kilku resetach udało się trafić cegłę, no a później po dwóch, może trzech minutach rzucania tymi cegłami w końcu siadło i wlatuje kolejne osiągnięcie. Teraz wziąłem się za szybkie, myślę w miarę łatwe osiągnięcie, czyli pokonanie tych fioletowych panter z finału w masce pantery. Oczywiście udało się za pierwszym razem, no i osiągnięcie wpada. Teraz zbieram dwie ostatnie znajdźki, jedna w szpitalu w rozdziale skradankowym, a druga w tym pokoju z bombą w bolierze w rozdziale jakimś tam, nie pamiętam już w sumie. No i hasło brzmi I was born in the U S A.
Wait a minute.
Sam je oczywiście odgadłem. Odpalamy rozdział dziewiętnasty, zabijamy kanalarzy i odblokowaliśmy sekretne zakończenie. No i wszystko fajnie, ale gdzie są moje trzy osiągnięcia? Powinniśmy dostać za zebranie wszystkich literek, za ułożenie hasła i za sekretny ending. No i mówię, pewnie wpadnie zaraz, z opóźnieniem standardowo. Odpaliłem rozdział szósty, bo na nim mamy kolejne osiągnięcie do zdobycia. No i tak jak myślałem, wszystkie zaległe wpadły. I teraz przy montowaniu zauważyłem, że ogólnie na Steamie te osiągnięcia wpadały prawidłowo. W sensie różnią się godziną, kiedy wpadały na moje konto. Tylko samo powiadomienie było opóźnione. No i jak już mówiłem, teraz rozdział szósty. Jak już wjechaliśmy windą, wybijamy wszystkich białych przeciwników i żeby zdobyć osiągnięcie, musimy za czarnego bossa srającego na kiblu. Siekierę znajdujemy w takiej skrzynce na korytarzu, no to ciach ciach i zrobione. Osiągnięcie wpada na koniec poziomu. Teraz achievement Batman.
Czyli przejście poziomu drugiego, korzystając z maski nietoperka. Maski, która odwraca nam sterowanie. Podczas tej misji jeszcze zdobyłem maskę Morsa, której mi brakowało. Ogólnie można sobie oszukać to wyzwanie, jakoś tam bindując przyciski na opak, ale uznałem, że drugi poziom jest za łatwy, żeby jeszcze bardziej sobie ułatwiać. Osiągnięcie wpadło klasycznie przy rozpoczęciu kolejnego rozdziału. W tym rozdziale dyskotekowym zebrałem maskę Karla. Był mi on potrzebny do wykonania każdego możliwego killa w parterze, tak to nazwijmy. Przewierciłem policjantowi czachę i wpadło osiągnięcie. Zostały mi trzy ostatnie maski do zebrania. Pierwsza była na ostatnim piętrze komisariatu, była to maska szczura Richtera. Druga była w dziewiętnastym rozdziale, w pomieszczeniu, gdzie zabijamy tych kanalarzy, była to maska ryby Fila, a trzecia i zarazem ostatnia w chapterze szesnastym w kuchni, maska Charliego ośmiornicy. No i osiągnięcie standardowo nie wpadło, ale się już tym nie przejmowałem, bo wiedziałem, że wpadnie pewnie w następnym rozdziale. Więc zacząłem teraz zakładać każdą maskę chociaż raz, bo takie też mamy osiągnięcie. I przy założeniu maski szczura, co przed chwilą odblokowaliśmy, startujemy poziom Zuzi z tłumikiem i przy pierwszym fragu wpadło nam zaległe osiągnięcie oraz kolejne za użycie każdej broni palnej w grze. No i już ostatnia prosta, zostały dwa ostatnie osiągnięcia i z tym zakładaniem masek to ja odpalałem poziom, wybierałem maskę i resecik. I tak z każdą, której wcześniej nie użyłem. I przy założeniu maski królika wpada achievement. I ostatnim osiągnięciem w tym odcinku będzie wsiadanie do samochodu. Trzeba to zrobić sześćdziesiąt razy. Podejrzane, że znowu ta sześćdziesiąt. No ale na ten moment miałem pięćdziesiąt trzy na sześćdziesiąt, więc powtórzyłem sobie kilka razy te początkowe, najłatwiejsze i najszybsze poziomy. Tutaj już ostatni, lecę, pędzę do samochodu i mamy to. Pada ostatnie osiągnięcie za sześćdziesiąt wsiądnięć do samochodu. No ale halo, gdzie jest osiągnięcie za posiadanie wszystkich innych osiągnięć? Pewnie wpadnie, jak odpalę nowy rozdział. No dokładnie tak. Dość długo trzeba było czekać, ale wpadło. Mamy to. sto procent w Hotline Miami zdobyte. Fajna to była gierka, polecam każdemu. Moja ocenka osiem na dziesięć. Trudność osiągów może, nie wiem, z sześć na dziesięć. sto procent zajęło mi około dwunastu godzin. No to klasycznie, jak co film, wielkie podziękowania dla wszystkich wspieraków. Do elitarnego grona dołączyli ostatnio Kal i Serek.
Z ostatniej chwili dołączył jeszcze Aeruditu zero zero siedem. Dzięki wielkie.
Gdzieś tam miałem w planach sobie nagrać taki osobny film o wszystkich moich perfect gierkach, ale myślę, że może na koniec roku jako takie podsumowanie, coś tego typu nagram, się zobaczy. No, to elo.